Witamy serdecznie dyrekcję gimnazjum, zaproszonych gości, grono nauczycielskie, rodziców oraz społeczność uczniowską na naszym święcie, święcie szkoły.
Baczność! Sztandar szkoły i sztafetę niepodległości wprowadzi. Wszystkich o powstanie. Baczność! Do ślubowania. My, uczniowie pierwszej klasy Gimnazjum nr 28 imieniem marszałka Józefa Piłsudskiego, naszej ojczyźnie i tobie szkoło, zdobywać wiedzę, umiejętności i sprawności, aby jak najlepiej wykorzystać je w życiu.
Ślubujemy. Ślubujemy.
Zawsze pracować sumiennie i uczciwie, czynnie współuczestniczyć w życiu społecznym i kulturalnym szkoły.
Ślubujemy.
Dążyć do realizacji szczytnych celów i w dalszym życiu zostać wiernym ideałom wychowanka Gimnazjum nr 28.
Ślubujemy.
Po ślubowaniu.
Zgodnie z tradycją reprezentacja społeczności szkolnej wyruszy teraz na Bieg Niepodległości, by na Wawelu w krypcie Józefa Piłsudskiego złożyć wiązankę kwiatów.
Kto ty jesteś?
Polak mały.
Jaki znak twój?
Orzeł biały.
Gdzie ty mieszkasz?
Wielki ziemi.
W jakim kraju?
Polskiej ziemi.
Czym ta ziemia?
Moją ojczyzną.
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze.
A w co wierzysz?
Polskę wierzę.
Dla niej?
Dawać następnego! Nie drzyj się. Zabrać go.
Miejcie odwagę, nie tę chcącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz ten co sama nieco wyrwałem.
Z czym ci się kojarzy patriotyzm?
Z miłością do ojczyzny.
Ojczyzną! Z Polską, no przecież, proste.
Z naszą ojczyzną.
Przeciwne losy całością zwycięża, lecz ten co sama nieco wyrwałem. Przeciwne losy całością zwycięża.
Ale ja myślę, że to jest to, co nam przekazali nasi rodzice, nasi przodkowie. To są tradycje.
Miłość ojczyzny, przywiązanie do historii, do tradycji, gotowość do poświęceń.
Stańmy własną pieśni cię boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się dwoić. Kochaj się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić.
Z miłością do ojczyzny. Z miłością, nie tylko z miłością do ojczyzny, bo trzeba teraz inaczej rozumieć patriotyzm. Trzeba rozumieć patriotyzm, że trzeba pracować solidnie dla ojczyzny, trzeba być dobrym człowiekiem, uczciwym.
Patriotyzm kojarzy mi się z taką miłością do ojczyzny, do takiego przywiązania do miejsc, z których pochodzę, czy konkretnie nawet miasta i ogólnie całego narodu, ponieważ żyję wśród tych ludzi, posługuję się tym językiem, no i to zawsze takie jest.
Kochaj się w skargach jest rzeczą niewieścią, mężom przystoi w milczeniu się zbroić. Lecz nie przestańmy czcić świętości swoje i przekonywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość.